Dzień dobry kochani, cóż to był za cudowny odcinek Tańca z Gwiazdami. Myślę, że lepszego odcinka nie mogliśmy sobie wymarzyć. Myślałam, że nic nie przebije odcinka disneyowskiego, a jednak ten odcinek ze starymi piosenkami, taki w starym stylu, takim klimacie lat 20., no to jest coś ekstra. W ogóle ogólnie cały poziom taneczny był super. Dwie pary dostały maksymalną notę, także naprawdę to było coś. Jeleniewska to jest w ogóle petarda. To jest petarda i nie ma o czym mówić. Genialna, genialna tancerka. No, moim zdaniem główna faworytka do wygranej tej edycji, ale zobaczymy, zobaczymy. Blanka też sobie super poradziła. W ogóle kocham jej quickstepa do Marka Grechuty. To będzie jeden z moich ulubionych tańców w ogóle tej edycji, także czuję, że po prostu zapamiętam go na długo. No, pierwszy taniec też był taki w porządku, chociaż ten quickstep jednak zapadł mocno, mocno w mojej pamięci. Reszta par dobrze. Odpadł Michał Barczak z Magdą Tarnowską, co dla mnie osobiście jest dosyć kontrowersyjne. Będę szczera, no ja uwielbiam na przykład Adę, ale no Michał poziomem, no w ogóle ja mam pytanie, co była za siódemka od pana Maseraka w tym walcu. Ten walc to w ogóle była petarda. Jeszcze ta piosenka, która w tle po prostu tak uwydatniała ten taniec. To było po prostu tak smaczne, tak wszystko do siebie pasowało. Nie miałam żadnych jakichś takich zastrzeżeń dla oka, bo ja nie znam tej techniki, ale mimo wszystko gdzieś tam czasami widzę nawet dla oka, że no jednak coś mi w tym tańcu nie pasuje, coś tam jest nie tak. A tu po prostu wszystko grało i było petarda. A ta siódemka to dla mnie jakaś w ogóle pomyłka. Pani Iwonka dała 10, pan Tomasz dał 10, pani Ewa dała też 9, to nie wiem dlaczego 9, a nie 10, no ale cóż. No i po prostu uważam, że te oceny były zaniżone. Moja skromna opinia. No ale no, taka jest reguła programu. Jeśli chodzi o Tomasza Wolnego na przykład, no to uważam, że zasłużył do przejścia do ćwierćfinału, bo uważam, że jest to osoba, która naprawdę się rozwija w tym programie. To jest moje spostrzeżenie. Uważam, że Tomek się bardzo rozwija i czekam na jego następne tańce. Podobno następny odcinek, który będzie dopiero za 2 tygodnie, smuteczek, ma być z tańcami ludowymi. Tak widziałam na kanale nadawczym Jeleniewskiej. I jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Nie mogę się doczekać, szczerze. I te tańce ludowe uważam będą czymś niesamowitym. Czymś takim podkreślającym po prostu. Będą jakieś pewnie piosenki takie ludowe, polskie. No po prostu będzie czuć tą polskość. Będzie super. Zapraszam Was i widzimy się w kolejnym odcinku.